Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony mister MrFilipasM i dzisiaj jest ze mną <laughs> e, Kubik jeden dwa trzy.
A jestem Duke jeden dwa trzy.
No cześć.
Komiks jeden, dwa, trzy.
Kurwa. Kurwa. O M F G, ej, dobra. Ogarnijmy.
Ej, teraz, teraz na serio.
mister Kubikson jeden, dwa, trzy.
Ej, teraz...
E, witam was wszystkich bardzo serdecznie, dzisiaj ze mną jest Duke jeden dwa trzy, mister Kubikson i DeathWish, siemanko powiedzcie. No,
Nara.
Cześć.
cze-, no cześć, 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 nieważne.
Bremu?
E, gramy dzisiaj w Super Craft Brothers i będziemy nawijać i będziemy grać, prawda? Nie, no to zaczynajmy, prawda? No to zobaczymy się za chwileczkę na arenie, nie? No cześć. Okej, już jesteśmy na arence, ja tutaj jestem po to, aby zabić Duke'a.
Bremu różowy?
Nie!
Ej, no ale bez kampienia, no kurde. Zgiń, koleś, po prostu jesteś...
Nieprawda!
Jesteś wredny.
Ty jesteś rudy! Lecisz malutka!
Nieprawda.
Nie!
Ale nie, ale nieprawda.
O nie!
Lecisz malutka! Nie!
A czemu nie wziąłeś stara?
Lecisz malutka!
Ej.
Malutka.
Koleś, czemu nie wziąłeś stara?
Mm.
Ej, ale dobra, bez kampienia. Okej, <laughs> bo już wystarczy nam kampowania.
Przepraszam.
E, pomyślimy.
Co za psychopata?
<laughs>
A jestem w tym samym...
Aplauz! Wolny aplauz!
Lol, sami exploded.
No czemu ja gada?
Bo ja miałem ochronę pięciosekundową, a ten, że na mnie wszystkie jajka.
To nie hardcore, to nie hardcore.
To jest mindbook.
<laughs>
Nie!
Krytyki.
O M F G derp.
O, szybko! Jest!
No co?
Nie!
Dobra, panowie, wygram to. Nie, nie, proszę, nie.
Na, na Kubiksa, na Kubiksa! Kurna!
Nie! Kubik make me sense!
Żyję! Kurna, paint mi się... Paint mi się włączył! <laughs> Paint mi się włączył. O, mafa, o motherfucker.
Dobra, Bremu, spokojnie.
I caps lock.
Gień!
Koleś, ty ze mną nie masz szans. Ty możesz się po prostu...
Umyć.
Ja, ja, ej, ej, Duke'a, bo ej, DeathWish bon kampi znowu ciota. Ej, kampi.
<laughs> Jesteś ciota.
Lecę!
Ej, dawaj bon kampi.
Ej, dobra, dawajcie na tego DeathWisha.
Ej, dawaj tego Andrzeja.
Andrzeja? O, napisz!
Ściskam wszystkich boty.
Ej, bo was degraduję wszystkich w pis.
To ja! I mój u boku, bo...
O, zabiłem cię. A buja. Ej, do DeathWish mi uciekł.
To ja...
Ile ty masz tych jajek, człowieku?
To ja i mój DeathWish u boku, bo... A!
<laughs> Co to było?
Kurna, co to jest?
Nara, lecisz?
Na radiu? Kurwa! O, żyję!
Jaka wymianka, bitches.
Żyję! I co? I co, bitches? Co?
Ej, Duke'a, bo on wygra.
<laughs> Na pewno.
A w ogóle Duke to jest Mister Mroczny, jakby ktoś nie wiedział.
Debile. No debile.
I właśnie, bo dzisiaj e, ja mam dzień śmiechu, nie? Bo jest szkoła jutro, tak?
O!
Da, dzień śmiechu, chyba dzień
Cieszymy się, jest szkoła.
Ja już wypadłem.
picia.
Czemu ja już wypadłem?
<laughs> Boże, co za... <laughs> O, żyję, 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 żyję.
Znowu wygram.
I właśnie, czemu ja nie nagrywam z komentarzy, mi się non stop drę i mo drę mordę i się drę.
Usubować MrFilipasM, bo on jest rudy.
Kurwa, spadłem.
<laughs> Ja to widziałem. Tak Filip się spada, patrzy w górę i...
Ej, ja widzę tego kampera.
<laughs>
Zwie się on, DeathWish nie ma...
Nuk.
Słysza, słyszałam, jak to pijesz.
<laughs>
Pra będą być miał prawa autorskie. Ja.
Ja słyszałem, co ty ćpiesz.
Ona tu jest.
Ja słyszałem, co ty ćpiesz, kurna. Jakąś am amfeheroinę, kurna.
No dobra, przyznam się, tak oj.
Jakąś amfeheroinę ćpię.
Ej, dobra, uwaga, ja śpiewam.
O!
Będziesz miał prawo autorskie. Ja uwielbiam ją.
<laughs> Nie, o...
To się wytnie. To się wytnie.
Ogar. To się wytnie.
A jesteśmy bandą gimbusów, tyle wam powiem.
Nie.
To ty jesteś.
Nie.
Kurwa, ci tu chujebany. Zagram ci hejnał na klawiaturze, kurwa.
La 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 la.
A tylko spróbuj, po prostu ty...
Pedal.
Giniesz młotu.
Ty szmato. Ty szmato. Ty masz po prostu... Ty zero kurne skilla.
Ja usłyszałam, że zero Nestila.
Jak ja przegrałem? Jak ja przegrałem? Wytłumacz mi to!
Bo Kubixon to jest.
Co się śmiejesz, gnoju?
Ej, no wychodź, ty Endermanie z DeathWish. Znowu będziesz kampił pół gry.
Ej, co mi pokazujesz pośladki?
Ej, wiecie co? Bo szczerze... Ej, wiecie co? Bo chłopa... Słuchajcie, słuchajcie, bo... Słuchajcie, przez to, że ja nagrywam... Ja drę
Ten
Masz mało czasu.
mordę.
odcinek jest strzelony.
A jak drę mordę, to się drę. Co ja gadam? <laughs> Ja nie mówię normalnie, tylko się drę normalnie.
Znowu wy, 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 wygra.
Co ja gadam?
Jaki nobus? Ej, ta,
Znowu wy, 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 wygra
No bo masz je, bo rzucasz
ta postać jest O B.
Kubixon.
swoimi jajkami.
Ta postać jest O B.
Ej, obczajacie, mój kolega miał ten, u, y, pojechał do
Wy, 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 wygra. Z, z, znowu.
Ej, dobra.
Kubixon.
szpitala, bo niby miał jedno jajko wyżej, drugie niżej, a okazało się, że w szpitalu było wszystko normalnie.
Lol.
<laughs>
Dobra. <laughs> Widzimy się. Dobra, widzimy się na następnej arenie.
Nie!
Nie!
Wygram to!
Jak...
Nie.
Cięcie.
<laughs> Okej, jesteśmy znowu na
Cięcie, cięcia.
Ja wygrałem
drugiej mapce.
A to ja Duke.
poprzednią rundę. mister Kubixon
A to ja Duke.
A, bo jest nubski.
wygrał.
Jezu, chickena wziąłeś, nubie.
Au, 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 oj, oj, padam.
No już dedam.
O!
A.
Papa Filipa.
Ja go zabiłem.
Ej, ty też masz
Jak...
Ej, papa Filip, pa, papa, papa Filipa z M.
chickena, nubie. Papa Filipa!
Papa Smurf zostaw mnie.
<laughs> Zabiłem cię.
Ej, dlaczego ja już mam trzy życia?
Bo zginąłeś. <laughs> A znowu. Co za
Ej, ta gra, ej,
No bo
derping.
ta gra, ta gra
mówiłem, czy mam trzy życia.
O mada...
trwa około dwóch sekund, ale...
Ej, weź na Filipasa, na przydupasa chodź.
No motherfucker.
Umyj se ptaka.
Co? No zgiń!
Też masz bombę.
Nie!
O! Jak to nie?
O, chicken.
O kurwa, jaki typ. Co za...
Mówię.
U, użyję ulti, ulti, ulti! Tak, zabiłem.
Multi!
R. R. Najpierw Q, później R używasz i a później R jak użyjesz, to masz ulti.
Ej, idę ganka.
Ro robię gank.
Nara, nara, spada.
Kurna, Windows.
E, dobra, panowie, ganka robię.
<laughs> Ja ro...
I co robisz?
Ja, ja, ja ten. E, idziemy na mida. Dawaj, na mida. A kurwa, nie, nie, nie! O, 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 nie ma, nie ma!
Kto mnie zabił?
Kurna. Ej, ktoś dołączył.
Ej, ja też, ej, ja mam jakiegoś rzuconego ziemniaka, ale on jest O P.
Ja.
A ja nigdy tra... No nie, przegrałem już, przegrałem. Ej, weźcie Duke Campi. Ej, Duke Campi.
Co za... <laughs> Przeżyłem to!
Co?
Wziąłem.
Jak? No dos! No dos widziałem, to mam to nagrane. Nie, nie ma tego nagranego, ale trudno.
<laughs> O mada.
Ej, Filip, będziesz miał zaraz prawa autorskie, czekaj, włączę coś.
Kurna.
O, music, <laughs> music wbił na kanał.
Ej, ale ty wiesz, że ja to wszystko e, wytnę.
Tak, piosenkę wytniesz.
Dźwięku nie będzie.
No, wytnę.
Dźwięk.
No, ale i tak będziesz miał prawa teraz choćby na chwilę.
Ej, gdzie ty jesteś? O!
Ej, Duke się wam schował. Weźcie na Duke'a sojusz.
Kurna!
Ej, gdzie Duke się schował?
Ej, na Duke'a, no.
M R.
On się pewnie w tych biblioteczkach schował. Dawaj go.
Nie, jego tam nie było, na bank.
Nie, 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 miałem to, wy... miałem to wygrać, gnoju! Po prostu... Nie, ja to załatwię na spokojnie. Ja to na spokojnie. Ja, przecież po co tu chodzi? Przecież wychodzimy, tak? Tak, chodź, DeathWish, chodź. Nie będziemy się z nimi zadawać, chodź. Wyjdziemy. Grzecznie. Dobra, e, dobra, to by było tyle na ten odcinek. Pogrzamy.
Kubikson, o lol. Ty jesteś ze mną już?
Kubikson nie masz... O właśnie, dzisiaj będziemy patrzeć, e, kto wygrał.
No. Gdzie ty jesteś?
mister Duke.
Jest pierwszy!
O, dobra, Duke jeden dwa trzy wygrał, czyli mister Mroczny. E, Okej, myślę, że to by było na tyle. E, <laughs> dobra, myślę, że to by było na tyle.
Ej, napisałem przypadkowo S G.
Dzięki za oglądanie, komentujcie, subskrybujcie, ja się z wami żegnam, Duke się z wami żegna, DeathWish się z wami żegna, i Kubik z wami się żegna i kurna, nie będziemy nic mówić, kurwa!
Cześć. Subskrybujcie kanał mister Kubik kropka p l.
Padaj, mała, i daj mi święty spokój.
No, dziękujemy.
Ej, dobra.
Szpital.
Komentujcie, subskrybujcie, ja się z wami żegnam. Nara.
Dobranoc.